W miejscowości Górne, koło Milejowa na Lubelszczyźnie. Mamy dzisiaj 5 października. W tej lokalizacji, w tym rejonie można powiedzieć, że jest szczyt zbiorów kalafiorowych, brokułowych na cele głównie przemysłowe. Jesteśmy dzisiaj z panem Rafałem na polu produkcyjnym, na którym głównie uprawiany jest kalafior pod przemysł, na cele przemysłowe. Tym chyba kalafior dobrze się spisuje w tym roku. Jak pan ocenia?
No tak jak widać na plantacji. Plantacja jest zdrowa. Akurat tutaj stoimy przy ostatnim nasadzeniu i ona wyjdzie, mi się wydaje, już z tamtej strony pola jest Dawid i ten Dawid będzie już za tydzień będziemy chodzić. I nasadzenia z 23 lipca, także uważam, że ostatnie nasadzenie już będzie wychodzić.
Już będzie wychodzić.
Także w październiku dużo się ładnego kalafiora wytnie.
Jest. Tutaj mamy odmianę Jawa. Tak jak wspomnieliśmy, Jawa jest dosyć nową odmianą w naszym portfolio, ale chyba dobrze się wpisuje w tą produkcję jesienną, prawda?
No oczywiście. Jak widać na załączonym obrazku, kalafior jest śnieżno-biały, jest ochroniony i podczas różyczkowania nie ma żadnych odrzutów.
Mhm.
To jest, można powiedzieć, że na to czekamy.
No
Sadząc kalafior, czekamy na taki produkt. I takiego oczekujemy.
tak.
Oczekujemy twardego kalafiora zbitego, takiej właśnie śnieżno-białej jakości.
Zgadza się. Tutaj, jeżeli mówimy o tej produkcji jesiennej, to odmianę Dawid wpisujemy w te najpóźniejsze zbiory. Odmiana Jawa, tutaj możemy pokusić się o wcześniejsze nasadzenia. Profesjonalne cięcie kalafiora, czyli ostrzem od razu pod główkę i wypychamy na zewnątrz. Zgadza się?
Tak.
Zgadza się. Odmiana Gohan, standard w produkcji wczesnojesiennej. Odmiana, która jest bardziej tolerancyjna na wysokie temperatury.
Tak, ona ma silny, silny wigor i bardziej mi się wydaje, że okrywa liściem kalafiora.
Co roku mamy te okresy pogody takiej typowo letniej, za każdym razem trochę inaczej. W zeszłym roku ten wrzesień był cały, cały czas taki upalny, gorący.
W tym roku mamy wrzesień taki, powiedzmy, chłodniejszy, przekropny, pomieszany, ale jak widać, kalafiory sobie bardzo dobrze radzą, te odmiany się dobrze wpisują w tą produkcję jesienną.
Pomieszany trochę, no. Tak, tak, dokładnie.
Producent musiał biec do swoich obowiązków, a my w tym czasie zaprezentujemy odmianę Clarina. Co jest ważne w tej odmianie? Przede wszystkim jest to odmiana kiłoodporna. Odmiana, która bardzo równo wychodzi w polu. Doceniają to producenci zachodni, którzy w zachodniej Europie, którzy tą odmianę doceniają w szczególności za jej wyrównanie w polu. Tutaj mamy troszeczkę większy okaz odmiany kalafiora Clarina, odmiany z odpornością na kiłę kapusty. Jak widać, różyczka o doskonałej strukturze zewnętrznej. Produkt na cele przemysłowy będzie znakomity, biały, śnieżno-biały kolor, super okrycie, zdrowotność, której pozazdrości nie jeden producent. Każdą odmianę, którą wprowadzamy do portfolio firmy Syngenta w Polsce, badamy bardzo szczegółowo. Są to doświadczenia w różnych lokalizacjach w całej Polsce i pod kątem właśnie produkcji przemysłowej wyodrębniliśmy odmianę, która nam się bardzo podoba, szczególnie się podoba właśnie ze względu na piękny, duży liść, wspaniały wigor rośliny. Idziemy właśnie między rządkami nowej odmiany Wonder. Jak widać, zdrowotność tej odmiany jest niezwykła. Na tym poletku czekamy z niecierpliwością na pierwsze róże, ale już teraz polecam Państwu bardzo gorąco odmianę Wonder.